Dzisiaj pokażę Wam, jak wkurzyć i strollować użytkowników całego forum internetowego. Ja nazywam się Karol Smoderek, dzisiaj jest środa. Obejrzyjcie poniższy film i nie zapomnijcie na końcu zasubskrybować kanału, aby kolejne filmy Was nigdy nie ominęły. <laughs> Moi kochani, witam Was serdecznie i gorąco. Dzisiaj pokażę Wam na przykładzie tego zdjęcia, które już widzicie przed sobą, jak zrobić zdjęcie, które będzie przypominało wyglądem render lub też CGI, czyli tak zwany Computer Generated Imagery, czyli obraz wygenerowany komputerowo. Moi kochani, to zdjęcie, które zrobiłem, zostało wykonane w Warszawie jakieś 2 lata temu. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem pasjonatem lotnictwa i dlatego zostałem zaproszony na płytę na warszawskie lotnisko wtedy, kiedy Boeing chciał się w końcu pochwalić swoim nowo stworzonym Dreamlinerem. On wtedy jeszcze w ogóle nie latał we flocie lotu, on w żadnej flocie wtedy nie latał, to było tylko taka pokazóweczka, takie demo i oni przylecieli do Warszawy, ja byłem wtedy na płycie, zrobiłem właśnie to zdjęcie, tam było bardzo dużo ludzi, bardzo dużo pasjonatów, którzy też mieli swoje aparaty i później po jakimś czasie ja je wywołałem, zmniejszyłem, wrzuciłem na jakieś forum lotnicze i zostałem totalnie zjechany, dlatego że wszyscy, którzy widzieli to zdjęcie, stwierdzili, że jestem oszustem, że jak w ogóle śmiem tak ich oszukiwać, że zdjęcie zrenderowałem, że to nie jest zdjęcie z Warszawy i w ogóle, żebym stąd spadał. Także, no i oczywiście żadne tłumaczenia nie pomagały, w związku z czym dzisiaj pokażę wam, kochani, dlaczego to nie jest render i jak zrobić zdjęcie, które naprawdę będzie wyglądało efektownie. To nie musi być zdjęcie samolotu, to tak naprawdę ma zastosowanie do wielu, wielu innych przykładów i tematów. Zacznijmy od tego, że tutaj na górze warto zwrócić uwagę na histogram, zwłaszcza jeżeli robicie zdjęcie, gdzie ta rozpiętość tonalna jest troszeczkę szeroka. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest rozpiętość tonalna, to na pewno wujek Google wam to bardzo dobrze wytłumaczy. Bardzo często właśnie na zdjęciach z niebem, gdzie są właśnie takie białe chmurki, ta rozpiętość tonalna może być troszeczkę zbyt szeroka dla waszej lustrzanki i tak podejrzewałem, że będzie i w tym przypadku i się nie pomyliłem. Natomiast bardzo zależało mi na tym, żeby moje światła i histogram to tutaj pięknie przedstawia. Jeżeli nie wiecie, co to jest histogram, histogram to jest taki wykres informacji, które się znajdują na zdjęciu. I tutaj jest taka oś, załóżmy, że to jest oś od lewej do prawej, to jest oś informacji na zdjęciu, biorąc pod uwagę ich jasność, bo to jest histogram RGB. I teraz tak, idąc od lewej strony w kierunku prawej, te lewe rejony to są najciemniejsze cienie, później są półcienie, później są tony pośrednie, półświatła i światła. W takim systemie sRGB każda wartość tak naprawdę ma cyfry od 0 do 255, gdzie 0 jest taką czernią, gdzie w ogóle nie ma żadnych szczegółów, zwykła czarna plama. 255 to jest taka biała plama, tam też nie ma żadnych szczegółów, w związku z czym teoretycznie powinniśmy wszystko, co robimy, próbować zachować w tych wartościach między 1 a 254. I tak jak powiedziałem, bardzo chciałem, żeby nie przepalić, czyli nie sprawić, że te chmury będą zwykłymi białymi plamami. Na tym mi bardzo zależało, więc świadomie, a wiadomo, że nie miałem zbyt dużo czasu na ustawienie tego wszystkiego. W momencie, kiedy samolot się pojawił, ja już musiałem być gotowy do zrobienia zdjęcia. W związku z czym ja specjalnie ustawiłem sobie te parametry troszeczkę w taki sposób, żeby to zdjęcie było niedoświetlone, że cokolwiek tutaj będzie i zauważcie, że faktycznie samolot jest niedoświetlony. Natomiast w związku z tym miałem pewność, że moje chmury na pewno nie będą białymi plamami i będzie to wyglądać dobrze, dlatego że w zdjęciach robionych lustrzankami cyfrowymi czy w ogóle aparatami cyfrowymi cienie, czyli te rejony ciemne na zdjęciu zawsze można w jakiś sposób pociągnąć, lepszy lub gorszy. Przepalone światła nie są tak naprawdę do odzyskania. W momencie, kiedy już macie białą plamę i tam nie ma żadnych szczegółów, to generalnie już możecie zapomnieć o tym, że tam był kiedykolwiek jakiś szczegół. Ok, zacznę od usunięcia tej plamki, bo ona mnie strasznie denerwuje i tak próbuję z wami rozmawiać, a jednocześnie cały czas na nią patrzę. To była jakaś na pewno plamka na matrycy. Kolejna rzecz, którą muszę zrobić, to zdecydowanie podnieść jasność tego zdjęcia poprzez tak zwaną ekspozycję. To zdjęcie jest, tak jak już wspomnieliśmy, trochę niedoświetlone. O jedną przesłonę podnoszę. Zauważcie, że cały czas tutaj warto sobie patrzeć na ten histogram, czy nie ma tutaj żadnych przepaleń. Na chwilę obecną naprawdę wygląda to dobrze. Kolejna rzecz, którą będę chciał zrobić, to podnieść mimo wszystko cienie, czyli ten suwak Shadows, cienie, dlatego że uważam, że te cienie powinny być mimo wszystko wyrównane. Rendery, czy te zdjęcia generowane komputerowo, one właśnie mają dosyć fajną rozpiętość tonalną, to widać na zdjęciach, w związku z czym nie chcemy ani zbyt głębokich cieni na tym zdjęciu, ani zbyt jasnych świateł, więc tak, cienie podnoszę o dobre 30-40 jednostek, nawet może trochę więcej, a co mi zależy. Zauważcie, ja teraz zrobię takie małe zbliżenie, od razu mamy tutaj masę cieni, niestety używanie tego suwaka Shadows od razu powoduje gigantyczną ilość cieni, więc zaraz się z tym problemem uporamy, ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze zrobię jedną małą sztuczkę, ją bardzo często robię przy wywoływaniu właśnie zdjęć takich krajobrazowych.
To jest ściągnięcie kontrastu, jakieś dobre 20, 30, może nawet więcej jednostek i podniesienie clarity, czyli ściągamy kontrast globalny, podnosimy kontrast lokalny. Też tak jakieś 30, 40. Zauważcie, że w tym momencie troszeczkę nam barwy uciekły. To zdjęcie się zostało wyprane z barw, ale to nic trudnego, mamy przecież suwaki Vibrance, Saturation. Ja Saturation sobie podnoszę na jakąś taką dosyć wysoką wartość. No powiedzmy, że tak jest ok. Teraz sobie odjadę tak naprawdę z tym zdjęciem tylko dlatego, żeby zobaczyć z troszeczkę innej perspektywy, żeby widzieć całe zdjęcie w takiej dosyć no, niewielkiej formie, w niewielkim obrazku zamknięte, natomiast to czasami naprawdę pomaga widzieć taki ogólny przekaz, ogólne barwy na tym zdjęciu zdecydowanie lepiej niż w przybliżeniu. Nawet jeden z naszych widzów kochanych mi zwrócił na to uwagę, wtedy faktycznie przegiąłem, bo cały tutorial był gdzieś na takim zdjęciu robiony. Ja mam dosyć duży ekran, więc dla mnie to nie jest problem, natomiast wiem i przepraszam was, moi kochani, będę starał się te zdjęcia powiększać, ale od czasu do czasu warto sobie je zmniejszyć i zobaczyć, jak to wygląda przy takim zmniejszonym zdjęciu. Zupełnie inaczej to czasami wygląda i ten odbiór jest zupełnie inny. Dobra, moi drodzy, więc ta zakładka już jest tak naprawdę gotowa. Przechodzimy do trzeciej teraz zakładki, to jest detale. I co? No i musimy się uporać z tymi wszystkimi szumami. Zaczniemy od tych dwóch suwaków, Luminance, czyli szumy na kanale jasności i na kanale koloru. Podciągamy sobie dosyć mocno, aż te szumy zaczną znikać. Tu ja widzę troszeczkę takich szumów jeszcze kolorowych, więc ten suwak też sobie podciągnę. No i problem się zaczyna w tym, że te krawędzie na samolocie też powoli zaczynają być troszeczkę rozmyte. W związku z czym ja podniosę sobie sharpening, czyli wyostrzanie, to jest ten pierwszy suwak tutaj na górze, też dosyć mocno, ale zauważcie, że znowu mi się pojawiają szumy, no bo no niestety, no w momencie, kiedy coś wyostrzacie, no to te wszystkie krawędzie, takie mniejsze lub większe, też zostaną wyostrzone. Natomiast Photoshop daje nam możliwość zamaskowania pewnych elementów. Ja teraz z przytrzymanym klawiszem Alt, Option na Macu zacznę przeciągać w prawą stronę ten suwak masking, czyli maskowanie i zauważcie, że Photoshop, czy ACR bardziej, powoli mi pewne rejony zaczyna zamalowywać w cudzysłowie na czarno i to jest taka maska. I te rejony nie zostaną wyostrzone, tylko te elementy na biało będą wyostrzane, w związku z czym ja chcę doprowadzić do sytuacji, w której te takie płaskie powierzchnie nie będą wyostrzane w żaden sposób, tylko to jest takie dosyć spore krawędzie, takie jednoznacznie potrzebujące wyostrzenia.
I jest ok. Efekt nie jest może idealny, natomiast w lekkim oddaleniu to wygląda nie dość, że śmiesznie, trochę komputerowo, trochę jak render. Już naprawdę jesteśmy blisko wszystkiego. Ja teraz przejdę do kolejnej, moi kochani, zakładki, to jest HSL, HSL, Hue Saturation Luminance, odcień, nasycenie, jasność i troszeczkę poprawię jeszcze nasycenie niebieskiego. Zauważcie, że tak naprawdę to zdjęcie głównie rządzi się jedną barwą, to jest barwa niebieska. Ja jeszcze ją troszeczkę podciągnę, może nawet troszeczkę więcej niż troszkę. Znowu sobie odjadę, żeby zobaczyć, jak to wygląda w lekkim oddaleniu. Super. I na koniec przechodzę sobie do tej zakładki Lens Corrections, czyli korekcję obiektywów. Włączam sobie ten krzyżyk tutaj, czy ten kwadracik sobie zaznaczam i automatycznie wszystkie wady mojego obiektywu są niwelowane przez software, przez oprogramowanie Photoshopa. Zauważcie, że tutaj były takie winietki z jednej i z drugiej strony, one znikają. Była lekka beczuszka, ona jest poprawiona. I takie zdjęcie tak naprawdę można by było jeszcze może troszeczkę się pobawić jasnością. Ja ten suwak highlight troszeczkę podciągnę do góry, naprawdę niewiele, ale zauważcie, kochani, ja teraz przejdę. Jeżeli chcecie, <laughs> to jest ciekawa historia. Generalnie Photoshop, może nie Photoshop, ACR nie daje wam takiej stricte możliwości zobaczenia wszystkich poprawek, jakie zrobione zostały na zdjęciu, bo na każdej zakładce, na której jesteście, to preview, odznaczenie i zaznaczenie tylko do danej zakładki się odnosi. Także nie, na przykład będąc na tej pierwszej zakładce wywołania tutaj, basic, podstawowych rzeczy, jak ja sobie włączę i wyłączę, to nie będę miał uwzględnionych tych przed i po na przykład z tej zakładki. Ale jeżeli przejdziecie sobie do przedostatniej zakładki, będziecie mieli całe przed i po. I tak to teraz wygląda, moi kochani. Takie zdjęcie wystarczy, że sobie załadujecie do Photoshopa. Tu już naprawdę nie ma co robić, wystarczy zmniejszyć takie zdjęcie, zapisać i nieprawdaż, że wygląda jak wygenerowane komputerowo? Prawdaż. Czy było wygenerowane komputerowo? Nie, zostało po prostu odpowiednio wywołane w programie ACR. To wszystko na dzień dzisiejszy, kochani. Jeszcze raz zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału. Tutoriale są co drugi dzień, więc żeby Was nic nie ominęło, kliknijcie w subscribe, zasubskrybuj, subskrybuj, cholera wie, co tam jest napisane. <laughs> Tak czy inaczej, życzę Wam miłej środy, miłego dnia i do usłyszenia w piątek. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa. Ja nazywam się Karol Smoderek, dzisiaj jest środa, wy obejrzyjcie poniższy tutorial, nie zapomnijcie zasubskrybować kawału. Jakiego k***a kawału? <laughs> Kanału. <laughs> Po więcej informacji na temat tego, jak i innych odcinków odwiedź stronę Ritacz.pl. Gorąco zachęcam Cię do wpisywania się na listę mailingową. Dzięki temu będziesz otrzymywał niedostępne nigdzie indziej treści, tworzone przeze mnie pędzle, bardzo przydatne akcje, a także kupony rabatowe na moje protutoriale i kursy indywidualne. Pamiętaj, że Twoja prywatność jest dla mnie priorytetem, zatem Twój adres e-mailowy nie zostanie udostępniony nikomu. Nigdy. Jeśli podoba Ci się projekt Ritacz.pl i chcesz, żeby był kontynuowany, podziel się dobrą nowiną i poleć stronę Ritacz.pl na portalach społecznościowych takich jak Facebook, Twitter czy Tumblr oraz zasubskrybuj mój kanał na YouTubie. Tylko dzięki rosnącej popularności serwisu Ritacz.pl będę mógł nieustannie tworzyć i udostępniać Ci nowe darmowe tutoriale. Do zobaczenia wkrótce.